Wszyscy tutaj będąc razem jednoczymy się w prawdzie i w szacunku dla osób, które straciły życie. Po pierwsze dlatego, że okupant niemiecki uznał, że Żydzi nie mają prawa żyć. I po drugie dlatego, że nie mają też prawa żyć osoby, które wykażą się największą, dogłębną, humanitarną troską o drugiego człowieka.
Stoję w tym miejscu dzisiaj, żeby przede wszystkim oddać hołd członkom mojej rodziny, Mariannie, Władysławowi i Stanisławie Banaszek. Inicjatywa Zawołani po imieniu, przywracanie pamięci Polakom, którzy ponieśli śmierć za ratowanie, nie tylko, także za pomoc niesioną innym, a szczególnie osobom narodowości żydowskiej, poszerzy naszą wiedzę, wyobrażenie o tamtych tragicznych czasach. Zobiektywizuje obraz ogromnego nieszczęścia, jakiego doznali obywatele Rzeczypospolitej bez względu na narodowość.
Mówimy, że dobro jest dobrem, a zło pozostaje złem, podczas gdy Niemcy zgotowali nam świat, w którym zło miało być dobre, w którym pomoc, szlachetność, solidarność, coś, czego się wszyscy staramy uczyć każdego dnia, było karane śmiercią. W historii państwa Banaszków jest element pozytywny. Część Żydów, których przechowywali i ratowali, zdołała przeżyć drugą wojnę światową i trafiła do Izraela.
Jeśli ktoś oddaje życie za niewinnych, to śmierć cofnie swój wyrok. I my dzisiaj, przywołując po imieniu panią Mariannę, Władysława i Stasię Banaszków, cofamy ten wyrok.